Cześć, jak widzicie, znajdujemy się na farmie herbaty. Mają też tu kawę i właściwie zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Myślę, że to jest temat warty i ciekawy uwagi. Ale może najpierw opowiem Wam o tym, jak się znalazłem w ogóle na tej farmie. Jak widzicie, miejsce to jest takie totalne odludzie, po lewo są domki, w których się zatrzymałem. A na dole tej góry jest sklep, w którym właściciele zaopatrują lokalnych w kawę. No i żeśmy zwyczajnie odwiedzili ten sklep, właściciele dali nam owoce kawy do spróbowania, jeszcze herbatę na bazie kwiatów z kawy. No i mówią, przyjdźcie do nas jutro na farmę. Widzicie, mamy herbatkę, tajską herbatkę. I powiem Wam, że pierwsze, co nam się może rzucić w oczy, poza tym, że mamy bardzo piękne widoki tutaj, bardzo malownicza kraina. Znajdujemy się w Chiang Mai, tak w ogóle. Tu widzicie jeszcze jakieś bananowce, inne drzewa, które wam też pokażę za chwilkę. No ale też inną rzeczą jest zapach. I nie wiem, z czym go porównać, być może z takim lasem po deszczu, tylko że zamiast takich drzew właśnie iglastych mamy taki zapach właśnie takiej jaśminowej herbaty, co jest dosyć niesamowite. I myślę, że każdemu mogę polecić się tutaj właśnie wybrać, żeby chociażby powąchać właśnie zapach takiej herbaty. To jest coś ciekawego. Tutaj też mamy kawę. I ogólnie też próbowałem herbaty z kawy. I <laughs> może to brzmi dosyć dziwnie. Jak zobaczycie tutaj kawa, bo tutaj jak pójdziemy troszkę dalej, to widzicie owoce kawy. Ona ma swoje kwiaty. I ludzie po prostu zbierają te kwiaty i robią z tych kwiatów napar. No i właściwie ten napar, mówiąc krótko, jest taką herbatą i smakuje trochę jak herbata, taki napar z chryzantem. Z tym, że jakby ten posmak jest taki właśnie kawowy. No w sumie co tu się dziwić, skoro jest to z kawy. Ale no jest to dosyć ciekawy jakby napój i oni tutaj bodajże sprzedają tą herbatę nie tak tanio, ale warta uwagi, bo jest chyba dosyć nietypowa jak na ten region i w ogóle gdziekolwiek na świecie znaleźć takie coś. Także jeżeli tutaj też będziecie, to warto spróbować takiej właśnie herbaty kawowej. Tak jak widzicie, mamy awokado, drzewo awokado, z tego co wiem.
A tutaj mamy właśnie kawę. Zaraz pokażę jeszcze jedno drzewo. Mamy właśnie tajskie chilly. Podobno bardzo ostre. Jak widzicie, to są te papryczki. Bardzo małe, bardzo ostre. No a tutaj już widać tę kawę bardzo dobrze. No i jak zobaczcie sobie, te owoce są czerwone i te pestki, jak się je wyłupie, one będą białe. Żeby właśnie uprażyć kawę, no to właśnie pozbywamy się tej zewnętrznej warstwy i smażymy te pestki, znaczy smażymy, prażymy te pestki, żeby kawa była czarna. No i potem wedle uznania mielimy i robimy sobie kawę. No a tutaj herbata dalej. Także tak to wygląda, jeżeli będziecie w okolicy, albo będziecie planować jakieś właśnie wyjazdy na wakacje czy coś, to zostawię wam link w opisie i możecie sobie zabukować tutaj właśnie jakiś przyjazd, zobaczyć, jak to wygląda, bo warto powąchać, spróbować i zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Także to na tyle.
<laughs> อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างถ่ายรูปขึ้นมาจะสวย
Okej,
อยู่ไปข้างล่างไปข้างล่าง
Tutaj też dobrzy ludzie mieszkają, także nie będzie problemu. Bo właśnie znalazłem papaję. Także będziecie mogli sobie tutaj gdzieś tam zobaczyć, gdzie to dokładnie jest, jeżeli będziecie planować jakieś wakacje, czy tego typu rzeczy. Także do zobaczenia i cześć.